Znaczy, gdyby grali normalnie, to byśmy mieli szansę. Nie, on nie jest złym graczem, on jest chujowym graczem. Jądrek. <laughs> Ona nie jest ładna. Elaine! <laughs> Raz jeszcze. Kryty są zielone, to jest śmieszne. Wszystko tu jest zielone. Wy jesteście zielone teraz dla mnie. Czemu jesteśmy zieloni, kurwa? Come on, Eneli, masz to w Ej, Eneli, chcesz mi dać jedno swoje złoto?
Nie. Ja nie mam nic.
Ja pierdolę, gram z małpami.
Kunner.
Masz TNT?
Masz TNT?
Nie wiem, idź skacz. Nie ma łóżka. O, on się zrespił, kurwa, jaki jumpscare! <laughs> O, siema, siema. Siema, wpierdalam się tak jak chcę. Hu, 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 hu. Nie, tam powinien, mi się wydaje, że tam... Wypierdalaj, nie awcz tutaj! Ty w ogóle jesteś w leaderboardsach? Nie ma cię, wypierdalaj!
Dobra, nie wiem, zrobię tak coś swojemu.
Siema.
No.
<laughs>
Co jest?
Nie, ona chciała, żebym ja spadł, ale już się przyzwyczaiłem do tego.
Ej, to niebiescy i to niebiescy.
Czy ty spadła? Czerwony po ciebie idzie, mi się wydaje. TNT macie chyba z... Ej, bo... Ej, bo... <laughs>
A, pierdolę.
Penis, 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 penis! Siema, siema, siema. No, a, kokscraft! Konaliśmy, więc jest do... No kurwa, co jest? Bigo, bigo, klep go, klep go.
To wiesz co, tak trochę trudno.
Weź go, bij, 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 prawo, prawo.
Jej.
Nie no, strefy
Co jest z wami nie tak? No nie, ej, ej, żółty, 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 żółty. Na łóżku u was, na łóżku u was, no gościu!
No poczekaj, No już!
O,
Jest.
cholera jasna, no. Podpucha. Royshee wypierdala 8! Nie no, serio, ci gracze to jest patologia jakaś. Grają na routerze i jednocześnie ich biją tym kablem.
Człowieku, ile tego mam w klipach.
Wietnam strat, Wietnam strat! <laughs> Wietnam strat, kurwa!
Jezu.
Chcesz na pewno?
Nie.
No właśnie, ale tak ci pokażę.
Czemu masz, kurwa, tyle noży? What the... Wypiję mleko na twoją cześć, wypiję mleko na twoją cześć. Czekaj, robię face reveal, robię face reveal, sorry, sorry, Awasz, sorry, czekaj, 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 Awasz, Awasz, czekaj, Awasi, ja ciebie przepraszam, słuchaj, widzisz tą gitarę, ja to taki, nie wiem, że... Tu było to <laughs> Ty masz nieszczelną dupę, dlatego że jesteś ruchany w dupę. Ja mam nieszczelną dupę, ponieważ miałem gigasrakę, nie jesteśmy tacy sami.
A co tam masz tam na kartce? Co to za liki miłosne?
Jaki list?
A to Smixin, pokaż, Smixin, Smixin, pokaż.
Smixin! Pokaż!
Smixin.
No, że wiesz, że przez kokscraft stałeś się rasistą i seksistą.
Face się stałem.
Ja nie potrzebowałem Kokscrafta.
Nienawidzę cię! Nienawidzę kobiet dosłownie. Top 10 powodów, czemu jestem gejem. Numer 1 kokscraft.
Jesteś nienormalny, więc pewnie jeszcze wbijesz te 30 sekund gola.
Nie pojebało cię? Nie! Kurwa, 5 sekund! Totalnie jak dziecko z ADHD jestem dzisiaj. Mam jakiś O! <laughs> Ta, jak kobieta ci odpisze XD na kocham cię, to uuuu. Okej, gościu spadł. Gościu, aha, to się nie liczyło jako zabójstwo, to się liczyło jako samobójstwo, nie. Ale jak ja dotknąłem ją 5 miesięcy temu i popełniła samobójstwo, to moja wina.
Moim celem jest, żeby nie odpaść po pierwszy.
Zakład, że Dzikuso spadnie jako pierwszy? Ja zdedosuję szybko Dzikusa i spadnę.
Czemu nie? Jestem fatalny w tę grę.
Ej, mnie zdedosowało, nie! Nie!
Kunner,
Co to były za dźwięki? Co to były za dźwięki?
Zobacz.
S? Kurwa, łatwo! S? Nie! No gościu! Ja tak ładnie to zestresowałem, znaczy wystrajfowałem. A gra pomyślała sobie, zajebiście.
Co kan?
Nie! Ty też?
Fałsze. Nie trafić, tylko to możliwe.
Coś tak pamiętam. No, czwarty raz! No, cały czas się nabieram na to. Nabieram się. Czemu oni zrobili sobie dojść do mojego winga? Trochę gejowo moim zdaniem, tak stykać się wingami. A co gdyby nasze wingi się styknęły?
Ja się tam skupiam na toalecie, ale co ja tam wiem. Na toalecie kumasz skupiasz. Kupakał.
Naprawdę beka.
Przestań.
Wietnam strat, kurwa! Co stało? Co mnie walnęło? Komar mnie ugryzł. La cucaracha? La cucaracha ci za... Spokojnie, pomszczę cię, la cucaracha! O, ma źle założony skin!
The fuck?
Jest.
Jest.
O, jest kobieta. O Boże.
W ogóle Szymon się tak...
To było zajebiste, tak.
Chodź zobaczymy.
Panowie, ja żartowałem! Panowie! Panowie! Kurwa!
Tato!
Tu nie ma drzwi!
<laughs> Czekaj, ej, ze śmiechu nie mogłem, no.
Ale dojebane mieszkanie. Koleś miał pół w domu.
drzwi
Ej, Kunner, dostałeś bana czy kika?
O, Kumar, ty kurwa tam żyjesz?
Wydawnictwo Bellona i Agora prezentuje słowa. Do wysłuchania książki George'a Orwella, rok 1984.
Ktoś się chyba zdenerwował.
Ale to jest pojebane, że ciebie może wywalić z gry za to, że ktoś cię dotknie. Kiedy mnie wujek dotknął...
Tak. No i zeskorował przez ciebie, wszystko twoja wina.
No, czekaj, jak się mówi L? Nie da się mówić L po muzycznemu. Nie, powiem ci G. Co, Nie zasługujesz na G, dostajesz C.
Świetnie. Nie no.